Siemanko, z tej strony Daniel. Dziś pierwszy odcinek kariery zawodnikiem. Zagramy sobie w drugiej lidze polskiej Arką Gdynia. Tutaj wszystko tak jak jest. I przechodzimy do stworzenia zawodnika. Mm, tak, narodowość polska oczywiście. Data urodzenia. No załóżmy, że będzie, nie wiem, sierpień trzydziesty pierwszy. Bez komentarza będzie fryzura. Styl i długość włosów. Afro zablokowane. Wiem, że średnie. Nie, i rokers. O, to jest w miarę spoko fryzura. Kolor to takie jak ja mam, niech będą. Rodzaj wzrostu. Może coś takiego. Eee. Oczy, karnacja. Nie, tak. Brwi, uszy, nos, policzki. Hmm. To tak myślę, tak jak jest. Tu będzie wszystko. Napastnik środkowy, kreatywny. Kończący szpice, kończący. Piłki, najlepszo kreatywny. Kontrola piłki. Wykończenie to ma kreatywne najsłabsze. Weźmiemy takiego szpicę. To metr osiemdziesiąt. Metr osiemdziesiąt. Taka waga. Niech będzie. No to gotowe. Dalej. Dzisiaj w tym w pierwszym odcinku nie zagramy żadnego meczu. Ale już następny będą dwa mecze na odcinek.
E, więc tak. Oczekiwania. Jakie mamy oczekiwania? osiem i dwa asystować przy pięciu bramkach i siedemnaście razy w sezonie trafić. No, trochę trudne zadanie, ale damy radę. Więc przedmeczowych ja nigdy nie gram, więc też symuluję te pierwsze mecze. Symuluję i będę dopiero grał od dwudziestego dziewiątego lipca. I to akurat będzie w drugim odcinku wszystko. Coś się zlagowało. Witam was po krótkim cięciu. Coś się po prostu z FIFA stało się, skraszowała mi. I jeszcze raz musimy od początku zaczynać. To. Więc symulujemy mecze. Te wszystkie. To, to nie. Jak widzicie, mam tutaj właśnie taki mod dodający drugą i trzecią ligę, pierwszą i drugą ligę polską. Więc tutaj spoko. Trzy mecze przesymulujemy. Ktoś doznał urazu, ale to nie ja, to mnie to nie obchodzi. Jakie to wyniki było? Remis jeden jeden, przegrana dwa zero i przegrana dwa zero. No, ale to... No. Czekamy teraz na przeciwnika w Pucharze Polski. Tak, w Pucharze Polski. Tak, w Pucharze Polski. No to dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Piona.